Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj piątek, 6 rano, przymrozek minus 2,6 stopnia. Wczoraj o tej samej godzinie było minus 2,2 stopnia. Jak widać, roślinom tym naszym naturalnym, rodzimym nie sprawiło to większego kłopotu. Palmy również nic sobie z tego nie robią, takie mrozy tam do minus 3 to w ogóle nie jest problem. A przy okazji pokażę Wam gościa, który wczoraj do mnie się przybłąkał. O właśnie, przywitaj się z widzami. Halo? Halo? Kolego? Na razie dałem ogłoszenie, szukam właściciela. No jeśli właściciel się nie znajdzie, to pewnie kociak zostanie już. No. Przylepa, każe się ciągle głaskać i ciągle miauczy. Dobrze, idziemy dalej. Zobaczymy teraz pozostałe rośliny. No nie ma jakichś specjalnych tutaj, oszronione troszeczkę, ale nic się nie dzieje. Sprawdzimy nowe przyrosty na hortensji, nic nie widać. Czosnki po wczorajszym przymrozku troszkę końcówki liści miały przymrożone. No tutaj naturalnie, no liście się trochę zwieszają, czy kwiaty. O, cesarska korona to też u niej naturalny objaw, że zwiesza kwiaty, ale to wszystko się później wyprostuje. Roślinki zabezpieczone. Mam nadzieję, że to wystarczyło, te zabezpieczenia, wszystko przymrożone. No chodź. Także widzicie, warto okrywać rośliny. Okrycie takimi donicami jest skuteczne. Dla przykładu, zaraz sobie zobaczymy pierwszą z brzegu roślinę. No zobaczcie, to jest stan roślinki z okryciem, to jest floks, a tu jest floks bez okrycia. Co prawda jemu też się chyba nic nie stało, ale jest taki zwieszony, klapnięty, a ten drugi, jak widać, jest w bardzo dobrej kondycji, więc pomogło. Okrycie donicami jest w zupełności skuteczne. Także potem widać, że okrycie donicami jest w 100% skuteczne. Słonko już powolutku wstaje, powoli się liście podnoszą i na tym kończymy filmik. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu.